Tęsknisz za czekoladowym jedzeniem? Zamierzamy to naprawić. W nowym challenge'u BooBoom czeka was mnóstwo smakołyków. Już zgłodniliście? No to jedziemy! Sara, spójrz, co to jest. To Coca-Cola! Jedna butelka jest moja. Mmm, jakie to orzeźwiające. Dziwne, mój napój jest taki gęsty. Skończyłam. Emma, co się z tobą dzieje? Chyba wypiłam czekoladę zamiast coli. Czekoladę? Fajnie! Ja też chcę trochę. To naprawdę czekolada. Oj, nie czuję się dobrze. Pomocy!
Okay.
Intuicja podpowiada mi, że czeka nas dużo czekolady. Miałaś rację, mam czekoladowego burgera. Ja mam zwykłego, ale podoba mi się to. Po prostu nie próbowałaś mojego. Daj spokój, wolę klasykę. No i burger prawie się skończył. Zjadłam wspaniały posiłek. Ja też. Został jeszcze ostatni listek sałaty. Co zrobić z talerzami?
Oh, man!
Bingo!
Dokończę sos. Po co się tak bawić, skoro można zjeść cały talerz? O, mam jeszcze widelec. Też jest z czekolady. Super! A co jeśli mój widelec też jest jadalny? Oj, chyba nie. Moje zęby. Ty biedaku.
Oh, no! What?
Nie martw się, mam pomysł. Otwórz szeroko usta. Zaraz to naprawimy.
Okay.
Pudło, nie szkodzi. To była rozgrzewka. Wszystko wydaje się być na swoim miejscu. No, mój uśmiech jest teraz idealny. Mówiłam ci, że to zadziała. Chipsy, nieźle. Brakuje tylko sosu. Dodam tabasco. Doskonałe połączenie.
Ojej, to jest naprawdę ostre.
Okay.
Hmm, a ja mam jakieś dziwne ziemniaki.
Bingo!
Myślę, że trzeba się nimi zająć. Co robisz, Emma?
What?
Za chwilę się przekonasz. Voila! Czekoladowe frytki gotowe.
Awesome!
Są takie świeże. Chcesz spróbować? Naprawdę smaczne. To nie wszystko. Pokażę ci jeszcze coś. Czekoladowe chipsy gotowe. Okazuje się, że z ziemniaków można zrobić tak wiele potraw.
Mami?
Super, jesteś urodzonym kucharzem. Uczcijmy twój sukces. Oj, robi się tu gorąco. Mówiłam ci, że tabasco jest za ostre. Dzięki, Emma, już mi lepiej. Zobaczmy, co jest pod pokrywkami. Wygląda jak żarówka. Chyba nie mogę jej spróbować. Ja też mam żarówkę, tylko jest jakaś ciemna. Ojej, to czekolada! A co jeśli moja też jest jadalna?
What?
Sara, promieniujesz światłem! Wow, to świetny sposób na oszczędzanie na prądzie! Może ja też tak mogę zrobić? Patrz i ucz się! A, zostałam porażona prądem! Przepraszam, nie chciałam. Podczas gdy ty dochodzisz do siebie, ja zjem czekoladę. Jestem pewna, że nie będziesz miała nic przeciwko. Tym razem to ja zaczynam. Wow, czekoladowe monety!
Mami?
Więc co ja mam? Ojej, ile pieniędzy! Jestem bogata!
Hey!
Moja czekolada jest zdecydowanie lepsza od twoich banknotów. Przekonamy się o tym. Za te pieniądze stać mnie na wszystko. Będę się w nich kąpać. Dobra, wystarczy tych marzeń. Przejdźmy do rzeczy. Nie są prawdziwe? Wygląda na to, że ktoś zbyt wcześnie się rozmarzył. O, chyba nadszedł czas, aby odnowić nasze fryzury. Chociaż nie, mój grzebień jest z czekolady. Więc go po prostu zjem. A ja co mam robić?
Bingo!
Dobra, ogarnę się i trochę podetnę włosy. Przytnę grzywkę. Sara, może wystarczy? O czym ty mówisz? Dopiero zaczęłam. Przy okazji tobie też mogę zrobić fryzurę. Nie, nie trzeba. Zaczynam. Jaki ładny kawałek sera. Zobaczmy, co ja mam. Hurra, znowu czekoladę. To dopiero szczęście. Mmm, co za aromat. Emma, może mnie poczęstujesz? Aj, to bolało. Nie pchaj rąk do cudzego jedzenia. Ale strasznie chcę coś zjeść.
Bingo!
I chyba wiem, jak to zrobić. Halo, proszę przyjeżdżać. Dokąd idziesz? To moje zamówienie. Daj mi je szybko. No, przywieźli. Cały talerz świeżego makaronu. Jedyne, czego brakuje, to sera, ale zaraz to naprawię. Makaron? Niezły pomysł. W końcu mogę się najeść do syta. Ja też taki chcę. Dobra, pozwolę ci powąchać.
Ale sama to zjem. No i dobra. Dlaczego mam na sobie tę sukienkę? Chyba się domyślam. Nowe buty idealnie się z nią komponują. Więc je sobie noś, a ja będę jeść czekoladę. To najsmaczniejszy but na ziemi.
Mmm.
Przymierzę. Pasują świetnie. Wyglądam jak prawdziwa księżniczka. Co ja widzę? To drugi pantofelek. Piękna pani, proszę przymierz to. Jeśli pasuje, to jesteśmy dla siebie stworzeni. Daj mi rękę. Zabiorę cię do mojego królestwa. Ej, dokąd idziesz, Emma? W ogóle go nie znasz. Jestem taka szczęśliwa, że spotkałam mojego księcia. Nie masz pojęcia, jak ja się cieszę. Mam nadzieję, że jesteś pyszna. No w końcu udało mi się coś przekąsić. Zdenerwowany tragicznym zakończeniem? Nie martw się. Po prostu obejrzyj nasze nieudane ujęcia i pamiętaj, każda bajka ma szczęśliwe zakończenie, a jeśli nie ma, to wszystko jeszcze przed nami. Więcej w nowych booboom Challenge. Nie przegapcie tego!